Na pokładzie Northwestern.
I just can't tell the direction they're moving.
Nie wiem, w jakim kierunku wędrują kraby, ale te norweskie klatki pozwolą nam szybciej sprawdzić, co jest na dnie.
You know, the Norway pots, they're just a tool. They're just a tool for us to try to find out a little quicker where there's life on the bottom.
Ja w nie wierzę, powinny się sprawdzić. Szczerze wątpię.
We set north, south, east, west.
Zrzuciliśmy je na północy, południu, wschodzie i zachodzie.
Hopefully, if there's any crab around, you know, these little guys are going to find them.
I jeśli gdzieś są kraby, to powinniśmy je znaleźć.
Trying to gauge this area with the big pots, I need a lot more hours to soak on it to really get a good gauge.
Gdy się robi rozpoznanie dużymi klatkami, to muszą leżeć na dnie dłużej. Te maluchy oszczędzą nam sporo czasu.
So using these is just that much faster. Fish faster, bottom line.
A czas jest najważniejszy.
All right, this is the northern area, north pot.
To północna klatka. Dawać ją.
Nothing in it.
Pusta? Zero krabów.
All right, we'll go grab that west one.
Dobra, teraz sprawdźmy na zachodzie.
This is to the western area. It was 2 miles to the west.
To rejon 2 mile na zachód od pierwszej klatki.
See what's in this one here.
Zobaczymy.
I just need a whiff.
Wystarczy nam jakaś wskazówka, gdzie należy szukać krabów.
I need a scent. That's all we need, a direction. What is that, like one crab? You see one crab in there?
Czyżby jeden krab? Jedna sztuka.
Well, keep the faith.
Miejcie wiarę, jeszcze dwie do sprawdzenia.
Got two more chances. Okay, we're coming up on our eastern Norwegian pot.
Podchodzimy do wschodniej klatki.
Nothing to speak of?
Jest coś? Pusto.
Well, that didn't come up with anything.
No cóż, tu też nie.
We got 2 miles. We'll go grab that southern pot, see what's in it.
Teraz przejdziemy 2 mile i podniesiemy wschodnią.
We're coming up blank so far.
Na razie klatki są puste.
You're burning so much fuel and you have bait, you know, you've got to pay for those expenses as well.
Zużywamy paliwo i przynętę, a to też wydatek.
If this doesn't come up with crab, then we're in big trouble.
Jeśli ta też będzie pusta, to będziemy w kłopocie. Chyba coś jest. Są? Piękne sztuki. Mamy kraby.
Oh yeah, that's got some meat in it.
No i proszę. Jeden jeździec.
<laughs> Okay.
4 plus 1. 5 sztuk.
5, it's less than 2 hours soak.
5 po 2 godzinach?
It's a good sign.
To dobry znak. Nieźle jak na takie maleństwo. Nie sądziłem, że się uda.
If I get my big pots in there now and let them soak and do their job, then we should get a good pick out of it.
Jeśli zrzucimy tu duże klatki i damy im poleżeć, to powinno być dobrze.
Okay, you guys, here it is.
Uwaga, zaraz zrzucamy.
We're just going to lay these pots out to the south.
Teraz wiemy, żeby łowić na południu.
Cross our fingers.
Trzymajcie kciuki.
A na łowiskach krabów Barda to ostatnia seria.
Got last pot set.
Na Aleutian Lady.
We got all our gear laid out in here.
Zrzuciliśmy tu cały sprzęt.
I got Jake coming this way to meet me with a whole load of pots heading right through the hot spot we just went through.
I płynie tu Jake Anderson z pokładem pełnym klatek. I będzie musiał przejść nad łowiskiem, które odkryliśmy.
I might have to tell him I'm still in prospect mode and that this area is an area I'll cover.
Muszę mu powiedzieć, że wciąż szukamy i on też niech szuka.
I need to stake my claim.
To nasze łowisko i musimy się śpieszyć.
We can't slow down.
Zaledwie milę na północ.
Almost there.
I już blisko. Na Titan Explorer.
This is where he wants me to go.
Tu mieliśmy dopłynąć.
I need a place to set.
Musimy mieć gdzie zrzucać.
I don't know the Eastern Baradine ground, and Rick does.
Nie znam łowisk Bardii, a Rick zna.
Is that you guys?
Czy to wy?
Yeah, hey Jake, I got you here.
Tak, witaj, Jake. Na razie szukamy.
I'm letting my prospect gear soak a little, so I thought I'd save you a little time and meet you.
Klatki muszą poleżeć na dnie, więc nie traćmy czasu na spotkanie.
Something's a little weird.
Coś jest nie tak.
I got my whole stack on him.
Mamy pokład pełen klatek.
What are you thinking?
Co radzisz?
I mean, it's hard to say, man.
Trudno coś powiedzieć, bo nic się nie dzieje.
Not a whole lot of action's happened so far. I mean, it's
He's hiding something.
On coś ukrywa.
kind of spotty.
Jest w kratkę.
I am seeing sand fleas, so
Nic ciekawego.
He's with me.
Łże jak z nut.
Anytime you ask a fisherman how fishing's going, and their first words that come out of their mouth are,
Zawsze, gdy pytasz rybaka, jak mu idzie łowienie, to jego pierwsze słowa brzmią:
yeah, they're making money.
tak jest, oni łowią. I to sporo.
Lots of it.
a bit of sand fleas.
Na razie jest kiepsko.
Yeah, not too good so far. The crab are moving west, and I think that'll end up being pretty good.
Kraby wędrują na zachód i powinno się udać.
Rick, he's lying to me.
Dzięki, Rick.
I mean, I would start right where you're at and go east-west, and I'll cover down southeast.
Zacznij tam, gdzie jesteś i idź ze wschodu na zachód. Ja sprawdzę południowy wschód.
All right, man, we'll get him in the water.
Dobra, zaraz zrzucamy.
Sounds good.
Słusznie.
We'll find them, and I think we're going to hit a home run, man.
Jeśli je znajdziemy, to będzie ekstra.
I'll keep you posted on what I see, all right?
Będę cię informować, co u mnie.
All right, man. Take care.
To na razie.
It's a captain's job to make sure your gear is protected and safe.
Szyper musi dbać o bezpieczeństwo swego łowiska.
I don't trust Rick. I think he's on to something.
Nie ufam Rickowi.
I can smell the sweat coming off his lying teeth.
Sądzę, że coś ma. Słyszę to w jego głosie.
It just sounds like he wants to keep me away.
Mam wrażenie, że chce mnie zmylić.
Like he's pushing for that.
Wiem, że znalazł kraby.
So I know he's on crab. It's just like fisherman.
To przecież rybak.
Got a full load of gear on.
Mam pokład pełen klatek.
Here I come, Rick.
Już płynę, Rick.
Dump it.
Zrzucać.
I want to see if he's lying to me or not.
Chcę sprawdzić, czy kłamał, czy nie.
Prospect, find him, target him.
Trzeba ustalić, gdzie są kraby.
I ain't Anakin.
Nie jestem Anakin, jestem Darth Vader.
I'm Darth Vader.